Głowy nie dam, trzeba sprawdzić. <laughs> Mam obrączkę. Widzisz ją? No. No hej, maleńka. Zaręczynowy jakiś. <laughs> Ja dziękuję. Czekajcie, jest punca? Jest punca. Witajcie moi drodzy, dzisiaj was zabieram na magnes neodymowy i idziemy w takie miejsce z mojej młodości. Zawsze byłem ciekaw, co tam można znaleźć. Czy coś będzie, nie wiem. Wiem, że będą piękne widoki. A to, co magnes wyciągnie, to zobaczymy. Dzisiaj też jest odcinek konkursowy. O konkursie powiem trochę więcej podczas trwania filmu. Albo zrobimy taką przerwę na informacje konkursowe. A póki co to staram się dojść, bo jest dosyć głęboki śnieg. Że tak powiem, jak się wyglebię tutaj, to zobaczymy się, spotkamy się w wodzie na dole. Dobra, ja się skupiam na zejściu. O, kurczę, właśnie o tym mówię. I widzimy się na dole przy śluzie. Moi drodzy, jesteśmy na miejscu, zaraz zobaczymy, co się kryje w wodzie. Pierwszy rzut. I myk! O kurde. Muszę uważać, żeby tutaj zaraz nie wpaść, bo powiem wam, że stoję na takim śliskim kawałku. Na razie cisza. Coś zahaczyło, to był kamyk raczej. Raczej kamyk. Czyżby pierwszy rzut bez niczego konkretnego? I tak bywa. Tak jak mówię, nie wiem, co tu może się znaleźć, tak? Bo tutaj kiedyś był taki trudniejszy odcinek kajakowy, gdzie ludzie się wywalali. O, jeden grosik to chyba z ostatniego wyjścia jeszcze. Dobra, rzucam dalej. No, moi drodzy, trzeci rzut. Dwa pierwsze rzuty były na pusto. I coś ciągnę chyba. Bo coś złapało. Idzie, idzie ładnie. E, czy to, czy to kij? Może kij to ciągnę. Kij. A nie, jest coś. Patrzcie, kij też ciągnąłem. Ale chyba jest kotlecik. Ach. Kawał rury. Ciach. Nie wiem, może od żaka. Może żaki wstawiali tutaj, nie wiem. Ciekawe. Na razie na brzeg rurę i rzucamy dalej.
Biorę swoją rurę i lecimy dalej w inne miejsce. Z tego względu, że niestety tutaj za dużo nie ma. No tak myślałem, że może tutaj być mało, a może być coś ciekawego. Chciałem w każdym razie sprawdzić. A teraz zobaczymy tutaj. Jest inna miejscówka i może będzie coś fajniejszego. Moi drodzy, zaraz się zwijamy na kolejną rzekę. Myślę, że tam będzie dużo więcej fantów niż tutaj. E, no, byłem w miejscu mojego dzieciństwa. Dobrze, że to miejsce jest całkiem czyste. Tyle w temacie. Teleportacja za trzy, dwa, jeden. No i jesteśmy w kolejnym miejscu. Generalnie ta rzeka, a w sumie ta wieś przy tej rzece, jest na mapach, które mają około stu lat. E, tylko budynki się zmieniały, więc zobaczymy. Może, może coś ciekawe, ciekawego wyjdzie. Jestem pewny, że ta miejscówka jest już w miarę przeszukana. Ale, no wiecie, no jak to jest? No nie ma miejsc przeszukanych do końca, tak? Zawsze może być coś ciekawego. Na dnie coś dopiero teraz odsłoniło. Zaraz to będziemy sprawdzać. Na razie kapsel i tylko kapsel. Ciach. Chyba coś, chyba coś złapało. Tak, ewidentnie coś ciągnę. Raczej to nie jest żaden kij, gałąź i tak dalej. Jest coś na pewno. No, czyżby jakiś pręcior, bo on trochę znosi. Ciekawe, sam jestem ciekawy. Cóż to jest? Chyba pręcior. Widzicie? Kurde. Na czuja. Co to kawałek od traktora jakiś? Nie znam się na tym zupełnie, więc jeżeli rozpoznajecie daną część, to dajcie mi proszę znać w komentarzu, cóż to takiego może być. No, kotlety są. Szukamy dalej. Kawałek pręta. Zaraz będziemy iść trochę dalej. Generalnie widać, że miejscówka przeczyszczona magnesem, no ale kotlet wpadł, więc trzeba szukać dalej. O, o, tutaj coś jest. Tutaj coś jest, zdecydowanie. Ciągniemy, już czuję opór. I to na pewno nie jest jakiś, jakiś badyl. Cóż to takiego? Ło, to nawet parę rzeczy. Z czego jednej nie rozpoznaję. Na pierwszy rzut oka. Na razie kotlecik. A tutaj cóż to jest takie? Rozpoznajecie taki mechanizm? To jest właśnie najciekawsze w tym wszystkim, że za każdym razem człowiek spotyka coś nowego. Ciach. No i puszeczka. Dobra, pusz... nie jestem fanem puszek, ale na pewno nie jestem fanem śmiecenia. Rzucamy.
Kolejna zabawka do kolekcji. Ciach. O ty kurczę, nie chcesz puścić. Te grubsze rzeczy zostawiam ze sobą na razie. Później będę je zbierał po kolei. No po co mam targać to w dwie strony? I rzut. Na drugą stronę pod trzcinkę. A cóż to takiego? Powiem wam, że mi to wygląda na jakiś korek od butelki. Jeżeli ktoś rozpoznaje, to dajcie mi znać. Ciach. O, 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 tutaj coś małego, ale chyba jest. Zaraz zobaczymy. Druty. Druty i jakieś oczko. Obrączka. Obrączka dla trola bagiennego. Co to jest? Nie wiem. Ciach. Rzucamy dalej. Mamy to. Mamy to, ale nie wiem jeszcze co. Na pewno coś się ciągnie. Opór, że tak powiem, średni. Na dzisiejsze standardy. <laughs> No, coraz lepszy jest ten opór, ale to chyba dlatego, że wpadł w końcu w nurt rzeki. Zaraz pod brzegu tamtego wyciągamy. Kolejny pręcior. Chyba tak. Uuu. Kolejny pręcior, a taki solidniejszy całkiem. O, kurczę, dobra, muszę sobie... Ciach. I śnieg. Będziemy zbierać z powrotem. Ktoś sobie zaraz przy rzece wędzarnię zrobił. Z jakiejś puchy, a my, my mamy tutaj pierwszy zaczep. Zaczep magnesowy. Tak mi się wydaje. A nie, jednak drewno. Uuu, hu, hu. Widzicie tam te dwie rury? Głowy nie dam, ale w, w rękę lewą, no dobra, mały palec dam, że to są rury do mocowania więcierza. Czyli no, kłusownicze takie trochę, jakby. A nawet nie jakby. A ja chyba ciągnę gałązkę. Zaraz zobaczymy. Czy to gałązka, czy coś jeszcze? Gałązka. No to jest ten, w ogóle ten grosz to jest taki na szczęście, nie? Cały czas czekam na to szczęście. <laughs> Coś ciągnę, coś na pewno ciągnę. Ja dziękuję. Badylek. Mały badylek. Pręt. Dwie nakrętki chyba. Okej, bierę. Jak daję, to bierę, nie? Ciach, na razie sobie tak jak wcześniej robiłem śnieg i będę zbierał. Kamyczek magnetyczny. Tego nie bierę, a drucik tak. <laughs> I jeszcze raz to samo miejsce, może coś wyjdzie. Więcej.
E. W tym samym miejscu już jest cisza. Oczywiście wiecie, magnes tak naprawdę łapie z dziesięciu centymetrów. Nie jest to jakaś e, potężna, że tak powiem, odległość, ale jak już złapie, to trzyma. Na pewno poczujecie. Jeżeli ktoś by chciał sobie sprawić magnes, taki jak mój, mniejszy lub większy, to zapraszam do mojego sklepu internetowego. Link do sklepu jest w opisie pod e, filmem. O kurczę. Coś tam złapało, ale nie wiem, czy nie jakiś badylek. Czasami też potrafi złapać kamień, tak? Jeżeli e, magnes wpłynie pod kamień lub jakoś zahaczy go bokiem, no to trzeba trochę siły włożyć, żeby go uwolnić. Nie dużą oczywiście, ale taką chociaż maleńką jakąś siłę. Hyc. No i znowu coś tam złapało. Tam coś może być. O, teraz złapało mocniej. Normalnie poczułem. Tylko żebym się tutaj nie wykrzaczył. Ja z reguły tak... O kurde, ślizga się, wiecie? Ślizga się. Pewno drugi pręt jakiś. Pewno wbity drugi pręt. No ewidentnie pręcior. Ja go wyłowię i się do was odezwę. Coś dużego ciągnę, ale myślę, że to gołęzie. Albo jakiś badyl. Oczywiście mogę się mylić. Zaraz zobaczymy, czy cokolwiek zostało w ogóle. Ciach. Chyba badyl, ja nawet widzę, tak. Tak, niestety. Dobra, idę dalej. O, o. To nie badyl. To nie badyl. Tak z ciekawości jeszcze raz rzuciłem. To jest jakaś kratka chyba. I ja to przytargam tutaj. Ja wam mówię, ten magnes ma moc. Tylko teraz tak powolutku, żeby samemu się nie wykaczać. Bo uwierzcie mi, że dużo mi tutaj nie brakuje, żeby się wykaczać. Uuu, ale kotlety dzisiaj. Okej. Okej. <laughs> Mam tę moc. A raczej magnes ma tę moc. Dobra, nie wykaczać się, część druga. Tar- wtargamy to do góry. Dobra, spróbuję ze sobą kratkę złapać. Okej. Wiemy, czego nie robić. Ale wszystko spokojnie pod kontrolą. A teraz pewno zadajecie sobie pytanie, po cholerę ja to wiadro też targałem do góry. Uff. Dobra, mamy magnes. Chyba magnes ciągniemy. Zobaczymy, czy uda mi się to wytargać. Ledwo samemu wychodzę. <laughs> Ale zabawa przednia przynajmniej. Patrzcie. I raz. I dwa. I trzy. Uff. Parę kilo jest.
Moi drodzy, ja robię krótką przerwę i powiem wam o konkursie, który właśnie w tym momencie startuje i będzie można wygrać taki oto magnes neodymowy. Zanim to jednak zrobię, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału dokładnie w ten sposób. Klik, klik i załatwione. E, no dobrze, co do konkursu. Będzie to konkurs na najlepsze zdjęcie, które będzie przez miesiąc tłem grupy Tuptacze Poszukiwacze. Jest to grupa facebookowa, zapraszam was do dołączenia do niej. Tematyka tego zdjęcia będzie oczywiście o poszukiwaniach, tak? Gdzie zastrzegam, że nie musicie mieć wykrywacza metali, żeby zrobić takie zdjęcie, ani magnesu. Wystarczy wasza inwencja twórcza, gdzie może to być zdjęcie na przykład czegoś śmiesznego. To może być zdjęcie również z poszukiwań, albo to może być na przykład zdjęcie miejsca, gdzie byście się wybrali, gdybyście wygrali ten magnes neodymowy. To już wszystko zależy od was. Ważna sprawa, żeby nie było na takim zdję- na tym zdjęciu wulgaryzmów, e, cmentarzy, bomb, ani swastyk. To są takie główne rzeczy, no, których, do których nie zachęcamy, tak? E, o, łabędzie płyną, jak ślicznie. Ale się trafiło. E, pamiętajcie o tym, żeby na zdjęciu była okejka, taka zrobiona z ręki. Będę dzięki temu wiedział, że to zdjęcie jest wasze i jest zrobione specjalnie na poszukiwania. Cześć maluchy! O, ale jak równo płyniecie. Trochę wybiłyście mnie z rytmu, wiecie? No dobra, opowiadam trochę, opowiadam dalej o, o konkursie. Um, żeby dokładnie się dowiedzieć, co trzeba zrobić, gdzie przesłać zdjęcie i tak dalej, zachęcam was do przeczytania opisu pod tym filmem. Tam będzie szczegółowo wszystko przedstawione, cały regulamin i zasady konkursu. A ja teraz wracam do poszukiwań i zaraz się widzimy na podsumowaniu. No dobrze, się zagadałem. No więc tak, zmachałem się trochę, ale udało mi się dotacz-, dotaszczyć chyba wszystko, chociaż mam wrażenie, że jednak jednej rury tutaj takiej większej mi brakuje. Pewno gdzieś zgubiłem w śniegu. E, dobra, myślę, że tu mamy jakieś trzydzieści kilo spokojnie, chociaż często, ciężko jest oszacować dokładnie, no bo jest dużo śniegu na tym, a to robi wagę. E, drobnicy wam nie będę pokazywał, bo niczego super tam fajnego nie było. E, najbardziej mnie interesuje to, czy to jest jakaś część od traktora, od, nie wiem, tak mi się wydaje właśnie. E, jakbyście mogli potwierdzić mi pod filmem, jeżeli rozpoznajecie, cóż to takiego jest, to bym był bardzo szczęśliwy. E, no dobra, ja się będę zbierał powolutku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zachęcam do komentowania. A jeżeli chcecie kupić wykrywacz metali albo magnes neodymowy, to pod spodem w opisie macie link do sklepu. Cześć!